Aleksander Kwasniewski i Jolanta Kwasniewska 44 lata prezydent zdradza sekret udanego zwiazku. Aleksander Kwasniewski, 69 litrów, i Jolanta Kwasniewska, 68 litrów, poznali się jeszcze na studiach. Na zebraniu Rady Uczelnianej. On od razu wiedział, że Jola będzie jego żona. Poznalismy się, kiedy maz byl już na ostatnim roku studiów. Ja byłam wtedy na trzecim roku prawa i administracji. Spotkaliśmy się na zebraniu Rady Uczelnianej. Olek spotkał się z moimi kolegami i powiedział do nich, że się ze mną ożeni, mówiła w wywiadzie z Krzysztofem Ibiszem dla programu Demakijaż. Ich pierwsza randka odbyła się na prywatce u znajomych. Aleksander dość szybko oświadczył się ukochanej i choć ona chciała dać szansę bylemu chłopakowi, to jednak tamten przegrał rywalizację o jej serce z Kwasniewskim. Byłam zaskoczona, bo oświadczył się bardzo szybko, kiedy moje serce nie zaleczyło jeszcze tej ogromnej rany. Odmówiłam, chciałam dać mojemu bylemu chłopakowi druga szansę, może otrzeźwieje. Wróci na studia i będzie o mnie walczył, zdradziła w książce Pierwsze Damy Trzecia Rzeczypospolitej Jolanta Kwasniewska. 27 listopada 1979 roku stanęli na ślubnym kobiercu i powiedzieli sobie tak. Od tego czasu minęło już ponad 40 lat, a ich uczucie nie gasnie. To jest szmat czasu te ponad 40 lat. Ślub z Jola to była najlepsza decyzja w moim życiu. Nie żaluję ani sekundy, wyznał były prezydent w jednym z wywiadów z Super Expressem. Co roku para wybiera się w malownicza podróż, aby uczcić tak ważną datę. Jaki jest sekret tak udanego związku? Z okazji walentynek były prezydent został zapytany, jak celebruje to święto. Okazuje się, że od Aleksandra Kwasniewskiego wielu mogłoby się uczyć, dla niego żona jest tak ważna, że każdego dnia zabiega o jej względy, a nie tylko 14 lutego. Walentynki? My celebrujemy nasza miłość przez cały rok. Jak? Śniadanie do luska. Kwiaty bez okazji i wspólne wyjazdy. Miłość nie cierpi nudy, wyznał szczerze Aleksander Kwasniewski w rozmowie z Super Expressem. Dalej były prezydent twierdzi, że ogień w związku trzeba podtrzymywać cały czas, a nie tylko od święta. Żona jest najważniejsza osoba w moim życiu i ona musi to czuć. A ja wiem, że to ja jestem dla niej najważniejszy. I to się liczy. Jeden świąteczny dzień sprawy nie załatwi. Miłość trzeba potraktować poważnie. Miłość wymaga wysiłku i kto tego wysiłku nie podejmie, to przegra, mówi w tonie eksperta prezydent. Aleksander Kwasniewski to polityk okresu PRL i Trzecia RP związany z obozem socjaldemokracji.
W latach 1995-2005 pełnił urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Wcześniej był redaktorem naczelnym Tygodnika Studenckiego itd. Następnie został redaktorem naczelnym Sztandaru Młodych. Po zakończeniu prezydentury angażował się w politykę międzynarodową. Objął m.in. funkcję przewodniczącego Europejskiej Rady ds. Tolerancji i Pojednania, ECTR, stanął też na czele zarządu organizacji działającej na rzecz integracji europejskiej Ukrainy, Jaltańska Strategia Europejska.